Znajdujemy się przed budynkiem, w którym toczy się akcja jednego z filmików, który podbija właśnie internet. To Opera Wrocławska, a jednym z autorów tego filmiku jest Adam Burak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zarażacie kulturą, tak ludzie mówią o was. Kto jest w tym projekcie?
Jest nas trzech. Miłosz Poloch, Maciej Górski i ja. Jesteśmy znajomymi od lat. Gdzieś przy dobrym koktajlu kiedyś narodził się pomysł, żeby spróbować coś zrobić. Naprawdę
Który z was to rzucił pierwszy?
to było po kilku, kilku koktajlach, więc już ciężko stwierdzić, kto, kto rzucił to jako pierwszy. W każdym bądź razie mocno dyskutowaliśmy o Europejskiej Stolicy Kultury, z której naprawdę jesteśmy dumni i uważamy, że, że fajnie, że coś takiego u nas będzie. I spodobała nam się przede wszystkim ta idea Europejskiej Stolicy Kultury, czyli to, że kultura ma być dostępna do wszystkich, że ma determinować samych mieszkańców do tego, żeby coś robić. I myślę, że to jest bardzo fajne, bo wywarło to wrażenie.
Co wam to daje?
Dokładamy własną cegiełkę do tego. Naprawdę jest dla nas super szansą. No.
Każdy może się pokazać.
Pokażmy się, naprawdę mamy fajną kulturę, mamy się czym chwalić. Doceńmy też to, że, że jesteśmy fajnym miastem, że dużo się u nas dzieje, że mamy Europejską Stolicę Kultury, że mieliśmy Euro, że będzie World Games. Dzieje się u nas dużo, teraz, teraz pytanie do nas, czy jesteśmy w stanie to wykorzystać. Dwa kolejne scenariusze wersji roboczej mamy gotowe w szufladzie i nie są one gotowe w całości, więc w całości zdradzić nie możemy, ale będzie bardzo dużo pikanterii w kolejnym.
Czyli gdzie teraz? Byliście już w operze, w Muzeum Narodowym, a teraz pójdziecie do...
Dużo się dzieje, jest Teatr Polski, mamy Kapitol, który lada moment się otwiera, mamy Narodowe Forum Muzyki, chcemy te wszystkie instytucje wykorzystać, wciągnąć i, i pokazać.